Dzień dobry, dzień dobry, wiewióreczki i bobry, witam was bardzo serdecznie na kolejnym odcinku na naszym kanale. Ja jestem Ulicmajster, dzisiaj jest ze mną Strojny Korek
Witam serdecznie, siema, witam.
i Cyborg.
No siema.
I dzisiaj będziemy grali w chowanego w obu miastach. Wszędzie się można chować, tylko nie pod serwem, tak? Można się chować w budynkach, w planach budynku i tak dalej. Takie rzeczy. Dobra. A wy widzowie zostawcie łapeczkę w górę i suba, żeby nie przegapić kolejnych fajnych odcinków z serwa. A my lecimy już do odcinka, żeby nie przedłużać tutaj wam za bardzo. Panie Strojny Korek, pan się umówił, że pan pierwszy szuka. Zapraszamy do dziurki. Mamy 5 minut na schowanie się. Czas, start.
Szybciej, bo nie chce mi się być w ciemnocie.
Ok.
To weź pochodnie i se zapal. Coś postaw.
To jest dobry pomysł. Ale lampka nie, o, kamerowe światło. Bo kamerowe światło jest najlepsze przecież.
No właśnie.
Bo ciupinkę poza Stadiogórze nie można.
Nie.
Nie można chodzić po miasta. Inaczej się zapytam o kratki, jak się
A i właśnie nie można się pytać o kratki, no chyba że ktoś zcheatuje, no to wtedy można. Ja dobrze wiem, gdzie mam iść.
Nie, bo jestem tak krótko na tym serwerze, że nie znam kryjówek.
Ja dobrze wiem, gdzie mam iść. Wy widzowie widzicie, gdzie ja się wkopuję. Właściwie nie wkopuję, ale wlatuję. Tylko problem jest taki, że tutaj jest trochę za jasno. O właśnie. Właśnie tego potrzebowałem. Ja zgłaszam gotowość.
Ja też.
Dobra, lecimy.
Kto pierwszy?
Tak, tak. Szukamy najpierw. No, a kogo innego jak Cyborga.
Klasyczek.
Gadaj,
Rozpocząłem już czas.
gadaj miasto.
Stadiogórze.
Część.
No kurde, ja nie wiem, która to jest część. Bo mi tak tu nie...
Dogadaj, dogadaj budowlę.
Co?
Poleciał w stronę Starego Miasta.
No.
Budowla.
No, ale to będzie wiadomo, gdzie jestem.
Ale ja mogę.
No i kij z tym, ale zapytał się o budowlę.
No basen.
Co?
No i
Dobra. Znaleziony? Czy jeszcze nie?
Tak.
Znaleziony.
No to teraz mnie szukajcie. Zacząłem czas.
Miasto.
No.
Gadaj miasto.
Stadio Górze.
Gadaj część.
Piąta.
Gadaj budowlę.
Stadion.
Która to jest część piąta, Gracja?
Tepnij się do mnie. Na stadion. Siema, witam. Gadaj, po której stronie jesteś. Zachodniej, wschodniej, południowo-wschodniej, północno-wschodniej czy jakiej?
Filip, no! Oj, przepraszam. Cyborg, no. No, ty mnie możesz zdradzić teraz w tym momencie. Dobra, dobra, wiesz co? Jestem bardziej od strony RTV Euro AGD.
Dobra, dzięki. Dalej jest zniszczone, więc nie pytajcie. Przez kogo? Przez Sparta.
Nie latającego już. Bo jest kabany. Dobra, dawaj. Minuta czasu minęła.
Minuta minęła.
Pamiętaj, że masz jeszcze dwa pytania.
Dwa pytania, dobra.
A nie, czekaj, jedno masz, jedno, bo jeszcze się zapytałeś, po której jestem stronie.
Dobra. Dobra. Czy jesteś w planie budynku?
Tak.
No ja nie mogę, ja jeszcze będę musiał odbudowywać.
Nie będziesz musiał, bo ja to samo odbuduję.
No nie ma się, poddaję się, bo to sensu nie ma, jak się chować w takiej ogromnej rzeczy.
Dobra, poddałeś się, tak?
Tak.
A spójrz po lewo od tego wejścia, w które wszedłeś.
Poczekaj, rzesz.
Po lewo na końcu spójrz. Kto tam się czaił?
Gdzie po lewo, rzesz?
O tutaj.
Ja tu byłem?
No, ty tam byłeś. Wariacie, zabudowujesz tamto też.
Nie, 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 bo to ty się tu schowałeś.
Ale ja wlazłem podwodnie. Ja wlazłem tam pod wodą.
Teraz szuka pan...
Pan prezydent.
Teraz zrobię tak, że nie znajdziesz. Punkt leci do pana prezydenta.
Tak, także dziękuję. Jest 1-0-0 dla mnie, bo ja się dobrze schowałem. I po prostu szukający się poddał. Także jest jeden punkt dla mnie. Ale mam nadzieję, że teraz was obu znajdę. I teraz ja się sam zamykam. Ok.
Ok.
3, 2, 1, start. Chowacie się, macie 5 minut na to. Macie 5 minut, żeby się schować. Także radzę wam szybko, bo nie chce mi się tu czekać wieków na was.
Ja już ready?
Dobra, jedna gotowość. Także bardzo fajnie.
<laughs> Mnie to
No co tam knujesz, panie złoczyńco?
nie znajdziesz mnie nigdy.
No zobaczymy. Gotowość?
Pamiętam. Tak, gotowo.
Dobra, to zacznijmy sobie. Kto mnie tu zakopał, rzecz? Nie niszczyć mi 0750. No, dziękuję.
To nie ja.
To najpierw sobie poszukamy... Przepraszam cię, panie premierze.
No ty.
Gadaj miasto.
No, jak to jest?
Stadiogórze oczywiście.
No, jak inaczej?
Gadaj część.
Szóstą? Tak, szóstą.
Gadaj budowlę.
Blok.
Zaraz szóstą? Bloki to są, to jest jeszcze, bloki to jest piąta albo siódma.
Nie, no nie, no szósta jest, tak?
W jakim kolorze bloku jesteś?
A nie pamiętam.
Tak dobrze pamiętam. Ja mogę ci podpowiedzieć jedną rzecz zamiast tego.
No.
Że jestem w którymś z tych mniejszych.
Okej. Jesteś w którymś z tych... Powiedz mi, na którym jesteś piętrze tego bloku?
Na parterze.
O.
Nie, kurde. Nie, nie.
Widzisz, to jest złote pytanie. Na którym piętrze? Widzowie, nie pytajcie, czemu nie jest to dokładnie urządzone, ale po prostu się śpieszyłem. Proszę, widzowie, nie pytajcie się o to. Dobra, no to szukamy pana. Tu pana nie ma.
A w jakim kolorze bloku jesteś?
Jestem teraz w niebieskim.
A który jest pierwszy w ogóle?
W sensie?
Pierwszy blok.
Pierwszy postawiony blok to był brązowy.
Chcesz podpowiedź?
Tak.
Nie widzę twojego niku. <laughs>
Ha, super mi podpowiedź.
Hi, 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 ha, ha.
Dobra, w tą stronę idziemy. Pamiętasz? Hihi, haha.
Tak.
Znalazłeś go?
No kurde nie! Nie da się no! 3 minuty szukania minęły, a ja go nie znalazłem wciąż.
Tylko nie mów, jak mnie znajdziesz, to nie mów na głos, gdzie jestem, proszę.
A, bo to jest złota kryjówka, dobra.
I schowam się tam też w rundzie z cyborgiem.
<laughs> To będzie złoto, panie premierze. Bo ja cię nie mogę znaleźć totalnie. To co dopiero pan Cyborg może powiedzieć, który jest kilka dni na tym serwie. Przeszukałem cały czerwony blok i cię nie ma na parterze. Czyli ty musisz być wtedy w brązowym.
Także przeszuk...
Pamiętaj, że jeszcze masz jedno pytanie. Jedno złote pytanie. Pytaj się, czy jestem w planach budynku.
Dobra, czy jesteś w planach budynku?
Tak!
Ja pierdzielę. Jak rozumiem, nie mogę użyć Game Mode Spectator.
Ile minęło czasu?
Prawie całość już. Nie wiem, poddaję się.
Tak. Tepaj się do mnie.
Poddałem się, punkt dla pana premiera.
Tepam cię ja.
Ty, cyborg, się nie tepaj. Gdzie ty?
A to się nie zalicza? Tak?
Nie, piwnica się nie zalicza.
Miałeś nie mówić na głos, gościu!
Oj.
Już jestem.
Ale patrz, patrz na to, patrz na to.
Już jestem.
Patrz, musimy wyjść. Patrz, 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 patrz. Gdzie jest wyjście?
To...
Tu, patrz, patrz, patrz. Patrz, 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 patrz.
Już jestem.
Patrz, patrz, wystarczy tu zejść trzy krateczki.
No ja. Ok, ok, nie musisz spamić tego, już jestem, wiemy.
No, no. Ja jeszcze raz.
Jestem na tym.
Dobra.
Dobra, panie cyborg, gadaj miasto.
Stadio Górze.
Część.
Tam, gdzie Stare Miasto, nie wiem jak to część.
Budowla.
Zamek.
O ja cię. No dobra.
Mogę się tepnąć do cyborga. Cyborga?
Ale od razu shift. W sensie tam, żeby ci nikt nie było widać.
A ja. Ja jestem na samym mieście, ja sobie latam obok katedry. Znaczy na stół wielkanocny i Bożonarodzeniowy. Bo jak coś Boże Narodzenie oczywiście będzie śniadanie wielkanocne i śniadanie świąteczne.
Tak, dobra, lecimy na zamek. Ty możesz być wszędzie na tym zamku, nie?
Mhm.
Powiedz mi, czy jesteś w wieży.
Nie.
Dobra, to wieżę sobie skipujemy. Wykorzystałem już 3 pytania do pana Cyborga.
Bum, cześć, siemanko, z tej strony Patryk.
Cztery. Cztery wykorzystałeś.
Bum, cześć, siemanko, z tej strony Patryk. Ty, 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 ty.
Ano, 4, no.
Siema wita, siema wita, siema wita.
Siema, witam, tu pana szukamy.
Lecę za tobą.
Ha! Witam.
Kurde!
Witam, witam, panie. Dobra. 1-1 mamy z panem premierem. Pan Cyborg na razie 0. I lecimy. Pan Cyborg teraz będzie szukał.
Dobra, to mnie tepnijcie na tą kratkę.
Gdzie to do Florydy Jasnej było? Aha, tu. Poniszczona taka, dobra.
Gorzej będzie ze mną, bo ja nie znam tych części całych.
Dobra, to ja się dla ciebie schowam w Realistowicach. Żebyś miał łatwiej. No dawaj, dawaj. A, bo mamy cię tepnąć.
Ale mnie nie tepnij jeszcze na tą kratkę.
To cyborg gdzie?
O, dobra, no.
Uwaga! 3, 2, 1. Rozpoczyna się czas na nasze chowanie się.
Panie Ulicmajstrze, czy mógłby pan się zastopować?
No a co pan by chciał?
Ja się chowam w tej samej kryjówce, tylko z innym.
<laughs> Ależ to będzie złote.
Złote! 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 Au, mama! Albo nie, tutaj, tutaj, tutaj.
Dobra, 1/10 czasu na schowanie się minęła.
Czyli...
Czyli pół minuty. 1/10. Sumuj sobie to na 1/5, ile by to wyszło i po prostu podziel to przez 2 i już.
Dobra. Powiedzcie, kiedy ready.
Gotowość. My jesteśmy Polacy, nie Anglicy.
Jesteście ready?
Nie.
Ja gotowy jestem.
Ja jeszcze nie. Tylko że najgorsze jest to, że ja nie wiem, gdzie ja mam iść. Aha! Już wiem. Przecież to jest idealne. Co ja się tak trudzę? Starczy mi jeden blok, żeby się tam dostać. Dobra. Wystarczy mi ten jeden magiczny blok, żeby tam się dostać. O właśnie, tutaj.
Już zgłaszam gotowość. Kogo pierwszego szukasz?
Okej. Szukam pierwszego Gracjana.
No to startuje ci czas.
Miasto Gracjan. Gracjan miasto.
A jak myślisz?
Stadio Górze.
No a jak?
Część. W sumie to nie wiem, która to, ale...
Szósta.
Okej. Budowla.
Drapacz chmury.
Drapacz chmur, wy tu macie? Ja nawet o tym nie wiedziałem.
To nie jest drapacz chmur. On nie wygląda, on nie przypomina aż tak drapacza chmur. Po prostu jest jedną z najwyższych budowli w mieście.
Nie wiem, to jest pewnie jakiś Big Ben czy coś takiego.
Big Ben jest najwyższy w Stadio Górzu, właśnie.
Ale to nie jest ten. Drapacz chmur. A piętro?
Nie wiem, która to jest. Powiem ci tylko, że między 1 a 5.
Cholerka, ja nie wiem, który to jest ten drapacz chmur. Tu raczej zgarniecie we dwóch po punkcie. A ile mam pytań?
Nie.
Jeszcze masz dwa.
Okej. To jest hotel.
Ile czasu minęło, panie prezydencie, bo się ja chcę wykać.
2 minuty.
Czemu tak mało? Przyspiesz czas jak na live'ie.
Nie mogę, nie mam tej mocy magicznej. Esencja mi się skończyła.
No nie bądź kruksem i akroniksem.
Kurde no! Ten mi odebrał moc. Przecież.
To na pewno.
To może jest to. Ja nie wiem, który to jest drapacz chmur.
No to gazu, bo połowa czasu minęła.
No wiem, ale najwyższy blok jest takich dużo bloków.
Pytaj się, pytaj się.
Co?
Pytaj się o coś.
A. O, a ja nie wiem, jakie pytania zadać. Kurde, czy to jest na Starym Mieście?
Nie.
Nie, dobra, bo to jest szósta część, no tak.
Straciłeś pytanie.
Okej. I piętro to było 1-5. Dobra. Chyba wiem, gdzie jesteś mniej więcej.
No, półtorej minuty ci zostało szukania. Jest trochę kiepsko z czasem.
A jesteś w placu, czy
Nie, nie jestem w żadnym placu.
w sensie w tym planie?
Nie.
4 minuty szukania minęły.
Nie zdążę.
Możesz się poddać.
Dobra, ja się poddaję, gdzieś ty był. Ja pierdzielę.
Zostań tam, ja się do ciebie na końcu tepnę, ok?
Ja walę. Wiesz, co się stało? Ja szukałem dosłownie na tym samym piętrze, już powiedziałem poddaję się, a on był dosłownie za mną.
No ja byłem dwie kratki obok niego.
On był dwie kratki za mną dosłownie, nie?
Nie, no to cię uratowałem, panie premierze.
Dzięki.
Ja pierdzielę. Dobra, to czekaj.
Teraz ja, teraz ja. Rozpocząłem czas.
Poczekaj, daj mi do miasto.
Rozpocząłem czas. Realistowice.
Boże, muszę teraz lecieć do tych realistowic.
Realistowice chciałeś powiedzieć.
Ja nie wiem dokładnie, którędy. Dobra, już wiem, którędy. Która część?
Druga.
O.
Pół druga, pół główne miasto właściwie.
Dobra.
Ale to jeszcze podlega pod drugą. Tak jakby trochę ta budowla... No wiem, że podlega w połowie pod główne miasto, ale oki z tym.
A budowla?
Szpital. Ale spokojnie, bo tu jest tyle sal, że mnie nigdy nie znajdziesz.
No dobra.
Muszę przelecieć obok galerii, bo mnie wywali.
Albo nad nią, na 300 kratce.
Dobra, jestem już praktycznie w szpitalu.
Kucaj! <laughs> To jest taka złota kryjówka, nie?
Ej, patrz, patrz, to będzie najlepszy pomysł.
Nie, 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 czekaj!
Patrz, patrz na mnie, patrz na mnie. Tak, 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 tak. I patrz na mnie.
A jesteś na parterze? W sensie na pierwszym, na parterze, czy...
Jestem na drugim piętrze. Nie liczę parterów w tych piętrach. Czyli jestem z parterem łącznie, jestem na trzecim, ale bez parteru na drugim.
A, nie na parterze. Hej.
<clears throat>
To jest pierwszy. Czy to jest mało sal tutaj na tym trzecim?
No w sumie to tak, na tym trzecim to jest mało. Za chwilę minie połowa czasu szukania.
Okej. Jakąś kampę, bo ty sam budowałeś ten szpital.
No widzisz, to się nazywa Big Brain. Ja wchodzę do tych budowli, które sam budowałem. <laughs>
Przeszukałem już każdą salę na tym trzecim. Co jest?
Pamiętaj, że jeszcze masz jedno pytanie.
O cholerka.
No, będzie ciężko. 2 minuty zostały.
Dwie uty.
Tak, 2 uty zostały.
Czy na pewno jesteś w sali?
Nie.
Jasne. Gdzieś ty niby jest? What the fuck? Co? Gdzie ty jesteś, jak nie w sali?
Gdzieś na pewno. <laughs>
A mijałem cię?
Nie, nie widziałem w ogóle twojego niku.
Co? Gdzie ty niby?
Poddajesz się?
Jeszcze nie. Póki nie skończy się czas.
A.
A jak ty... Kurde, nie, już nie mam pytań.
<laughs> Nie masz pytań, coś! <laughs> Nie mam już pytań. <laughs> O ja cię. Dobra, 40 sekund do końca.
Ja poddaję się, gdzieś ty jesteś.
Dawaj się! <laughs> To jest złota kryjówka, nie?
Gdzie ty? What the? Jak stąd wyjść?
Tutaj.
Siema! A wiesz, co chciałem odwalić?
Jak stąd wyjść?
No, jesteśmy w rogu szpitala, ludzie.
Siema! Ej, Filip, chyba...
Ej, co? Nie, bo ty sobie przygotowałeś specjalnie takie miejsce pod tą kampę. Ej, ale to nie jest trzecie piętro.
Jest. Mówiłem, że drugie, ale bez parteru. A trzecie z parterem. O tak.
Pierdzielę, bo tu jest taka sala, którą ty sobie przygotowałeś do tego chowanego.
Nie, po prostu tak jest w budynku. Z drugiej strony też to jest i z tyłu też to jest.
Ja pierdolę, co to?
<clears throat> Także ja dziękuję wam bardzo za oglądanie, widzowie. Jest 2-2, niedługo to rozstrzygniemy. Mam nadzieję, że wam się podobało. Jeśli tak, to zostawcie koniecznie łapeczkę w górę i suba, żeby nie przegapić kolejnych odcinków. A my widzimy się w kolejnym odcinku. Trzymajcie się, siema!
Siema!
Siema.